Polska marka four farmer w szybkim tempie rozwija swoją ofertę o kolejne produkty. Dziś prezentujemy solidną, dwuosiową przyczepę przeznaczoną do pracy z niewielkimi ciągnikami. Została ona wyposażona w trójstronny kiper hydrauliczny, co oznacza, że możemy odchylać ją zarówno do tyłu, jak i na boki, a wszystko to wymaga tylko jednego wyjścia hydraulicznego w naszym ciągniku. Jej waga to trzysta dziewięćdziesiąt kilogramów, wymiary platformy dwieście czterdzieści cztery na sto czterdzieści centymetrów, a ładowność dwie i pół tony. Posiada cztery rozkładane oraz zdejmowane burty wysokie na trzydzieści siedem centymetrów, a zapinamy ją do ciągnika za pomocą oczka zaczepowego. Producent nie zapomniał również o zamontowaniu w niej koła podporowego oraz oświetlenia. Dużym atutem przyczepy jest możliwość jej rozbudowy o dodatkowe nadstawki, zwiększając w ten sposób wysokość burt do siedemdziesięciu czterech centymetrów. Takie rozwiązanie sprawia, że jest ona gotowa do transportu znacznie większego ładunku. Marka four farmer to wysokiej jakości sprzęt cieszący się bardzo dobrą opinią klientów. Solidne przyczepy produkowane w Polsce sprawdzają się doskonale zarówno w rolnictwie, sadownictwie, jak i w firmach komunalnych. Jeśli chcesz poznać dokładną cenę prezentowanego modelu oraz jego pełną specyfikację, wejdź w link w opisie filmu.